Witajcie, kochani. Dzisiaj, 10 sierpnia, w kościele wspominamy świętego Wawrzyńca, diakona i męczennika. Wawrzyniec był jednym z siedmiu diakonów Kościoła Rzymskiego za czasów papieża Sykstusa II. Mimo że wiele osób sławiło jego bohaterską śmierć, między innymi święty Ambroży, święty Augustyn, święty Maksym z Turynu, święty Piotr Chryzolog i święty Leon Wielki, wiadomości historyczne o nim posiadamy bardzo skromne. Właściwie jedynym źródłem jest Liber Pontificalis, Księga Papieży, który śmierć Wawrzyńca wiąże bezpośrednio z męczeństwem papieża świętego Sykstusa II, który zginął dnia 6 sierpnia 258 roku wraz ze swoimi czterema diakonami. Niektórzy pisarze współcześni w tym samym dniu i w tych samych okolicznościach sytuują męczeństwo Wawrzyńca. Temu jednak stanowczo sprzeciwia się powszechna i najdawniejsza tradycja rzymska. Jej wyrazem jest Passio, czyli opis męki wielkiego diakona. Według niej Wawrzyniec miał być wyłączony z grupy skazanej na śmierć, która stanowiła orszak papieża. Wawrzyniec był bowiem administratorem majątku kościoła w Rzymie. Miał równocześnie zleconą opiekę nad ubogimi. Namiestnik rzymski liczył, że namową i kuszącymi obietnicami, a w razie potrzeby katuszami, wymusi na nim oddanie całego majątku kościelnego w jego ręce. Wawrzyniec miał wówczas poprosić o kilka dni, aby mógł zebrać skarby kościoła i pokazać je namiestnikowi. Kiedy nadszedł oznaczony dzień, diakon zgromadził wszystką biedotę Rzymu, którą wspierała gmina chrześcijańska. Miał przy tym wypowiedzieć słowa: oto są skarby Kościoła. Zawiedziony tyran poddał go wyjątkowym katuszom. Walerian nakazał rozciągać go na żelaznych rusztach i wolno podgrzewać i piec żywcem w ogniu.
Wawrzyniec miał się zdobyć jeszcze na słowa: widzisz, że ciało moje jest już dosyć przypieczone. Obróć je teraz na drugą stronę. Święty Leon Wielki daje do tych słów piękny komentarz. Jak silny musiał być ogień miłości Chrystusowej, skoro gasił on żar ognia naturalnego. Według wspomnianego opisu męki Wawrzyniec miał być przedtem biczowany knutami z drutu. Potem wieszano go, wyrywając członki ze stawów. W żywocie jest podany jeszcze jeden szczegół. Kiedy prowadzono papieża świętego Sykstusa na śmierć z jego diakonami, chciał iść z nimi także Wawrzyniec. Wymawiał mu nawet słodko: gdzie idziesz, ojcze, bez syna? Jakże obejdziesz się bez swojego diakona? Nigdy nie odprawiałeś Eucharystii bez niego. Czymże więc mogłem ściągnąć na siebie twoją niełaskę? Na to święty Sykstus miał odpowiedzieć: dla mnie, steranego wiekiem, jest przygotowana mniejsza próba. Ciebie czekają wiele większe cierpienia, ale też i piękniejsza czeka cię korona. Niektórzy z krytyków są skłonni uznać ten dialog za późniejszy, dodany do opisu męczeństwa ku zbudowaniu wiernych. Niezwykłe okoliczności męczeńskiej śmierci poniesionej 10 sierpnia 258 roku rozbudziły w Kościele Rzymskim niezwykły kult Wawrzyńca. Święty Augustyn pisze, że jak Jerozolima szczyci się świętym Szczepanem, tak Rzym jest dumny ze świętego Wawrzyńca. Największy zaś poeta starożytnego chrześcijaństwa, Prudencjusz, w natchnionych strofach podaje, że bohaterska śmierć Wawrzyńca zadała cios bałwochwalstwu, które od tego czasu zaczęło chylić się ku upadkowi, aż do ostatecznego zwycięstwa Chrystusowego Kościoła. Ciało męczennika pogrzebał święty Justyn, kapłan, w posesji świętej Cyriaki. Co roku wierni tłumnie gromadzili się wokół jego grobu. Jego imię włączono do kanonu mszy świętej i do litanii do wszystkich świętych. Cesarz Konstantyn Wielki nad jego grobem w roku 330 wystawił bazylikę.
Jeden z najdawniejszych zbiorów tekstów liturgicznych, zwany Sakramentarzem Loniańskim, posiada kilkanaście różnych tekstów na uroczystość świętego Wawrzyńca. Z Rzymu kult męczennika rozszerzył się na cały Kościół. Niemcy przypisywali mu swoje zwycięstwo nad Madziarami w X wieku. Król hiszpański Filip II ku czci świętego Wawrzyńca wystawił w Escorial w pobliżu Madrytu na stokach gór Sierra de Guadarrama monumentalny zespół architektoniczny obejmujący Pałac Królewski, klasztor Augustianów i kościół jako wotum za zwycięstwo odniesione nad Francuzami w bitwie pod Saint-Quentin 10 sierpnia 1557 roku. Wawrzyniec był w starożytności i średniowieczu jednym z najbardziej popularnych świętych. Już w pierwszej połowie IV stulecia na cmentarzu przy Via Tiburtina obchodzono święto męczennika Wawrzyńca. Doznawał on czci jako szczególny patron ubogich, piekarzy, kucharzy i bibliotekarzy. Wzywano go na pomoc w czasie pożarów i przeciw chorobom reumatycznym. Postać jego otoczono wieloma legendami. Jemu także przypisywano, że co piątek schodzi do czyśćca, aby wybawić stamtąd choć jedną duszę. Kult Wawrzyńca wcześniej rozprzestrzenił się także na ziemie polskie. Jest patronem Hiszpanii i Norymbergi, diecezji pelpińskiej i Wodzisława Śląskiego. W ikonografii święty Wawrzyniec przedstawiany jest jako diakon w dalmatyce, czasami jako diakon ze stułą. Jego atrybutami są księga, krata, palma, otwarta szafka, a w niej księgi Ewangelii, sakiewka, zwój. Modlitwa do świętego Wawrzyńca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Wawrzyńcze, zaufany diakonie papieża świętego Sykstusa II i męczenniku rzymski, módl się za nami.
Ty umiałeś stać się ziarnem wydającym obfity plon. Poszedłeś za Chrystusem, służąc Kościołowi przy boku papieża. Po uwięzieniu i odejściu do Pana, świętego Sykstusa II, zachowałeś bardzo trzeźwy osąd sytuacji i pieniądze kościelne, których zarządzanie Tobie powierzono. Wszystkie rozdałeś pomiędzy ubogich. Była to dobra lokata i wspaniałe świadectwo, kiedy sądzony wskazałeś tychże ubogich, mówiąc: oto są skarby Kościoła. Wypraszaj nam współczesnym członkom tegoż Kościoła posiadanie takiego konta zysków. Ty nie umiłowałeś tego życia i bogactw, ale wszystko widziałeś w perspektywie życia wiecznego. Żyłeś wezwaniem Chrystusa, idąc za Nim wiernie, jak mąż sprawiedliwy, który obdarza ubogich. Na koniec umiałeś z godnością oddać ducha Panu, któremu przez całe życie służyłeś. Dziękujemy dobremu Bogu za światło Twojego przykładu. Jak silny musiał być ogień miłości ku Chrystusowi w Tobie, skoro gasił żar ognia naturalnego. Prosimy, wspieraj nas swoim wstawiennictwem w walce z mocami ciemności. Amen. Prośba do świętego Wawrzyńca. Święty Wawrzyńcze, męczenniku, proś za nas, módl się za nami. U Jezusa Pana wstawiaj się za nami, aby nam raczył odpuścić wszystkie nasze złości, a po śmierci nas przyjął do wiecznej radości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.